Cześć, siemanko, z tej strony Dominik Terra, a w dzisiejszym odcinku na wstępie chciałbym zachęcić Was do wejścia na kanał, który się nazywa Okiem Natury. Filmy są bardzo ciekawe i fajne. Sam oglądałem, więc polecam i wejdźcie, zostawcie po sobie jakiś ślad, jakiś subskrypcję, dzwoneczek, zostawcie miły komentarz. Więc teraz nie przedłużajmy, przechodźmy do naszego filmu. W dzisiejszym odcinku będziemy przekładać większe osobniki patyczaków do większego terrarium. Myślę, że film Wam się spodoba i zostawcie łapkę oraz subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby był szary, żebyście byli na bieżąco. Więc nie przedłużam i lecimy do filmu. No i jak widać, jesteśmy już przy większym obiekcie i większym manewru do popisu dla naszych patyczaków. Tak, tu znajdują się patyczaki, a pewnie domyślacie się, skąd mam to oto pudełko. W następnym filmie dowiecie się, skąd mam te pudełko i po co mam te pudełko i po co je właśnie tak skonstruowałem. Bądźcie na bieżąco. Więc tak, możemy sobie zrobić jakieś zbliżenia fajne na patyczaki, ale to za chwilę. Będziemy przekładać właśnie z tego pojemnika do tego większego pojemnika. Pod koniec filmu możemy odpalić ledzik, który znajduje się otóż tu i zrobimy jakieś fajne makro. No to tak, to robimy małe cięcie i zaraz widzimy się przy makro do patyczaków. Jesteśmy już przy makro. To oczywiście to nie jest takie profesjonalne makro, jakby się wydawało, ale jakieś to zbliżenie ma i myślę, że jest wszystko ok. A tu udająca samica martwą, to jest ich tak jakby obrona. Jedyną właśnie ich obroną jest udawanie, że są martwe.
Po cięciu widzimy się, jak już patyczaki będą w dużym terrarium. I tutaj widać różnicę, że to jest samiec, a to jest samica. Postaramy się ją szturchnąć, żeby wstała. Trzyma. No dawaj. O, o, o. I tutaj widać, że jednak samiec ma te kolory bardziej żywsze, a samica ma takie najzwyklejsze kolory zieleni, brązu. A samiec, spójrzcie sami, ma już takie pomieszane te kolory. Od czerni, żółciu, po zieleni oraz brązu. Bardzo podoba mi się też ten gatunek, bardziej samce oczywiście. No, prawie każdy hobbysta, który albo hodowca, który posiada owady, to szczególnie patrzą na ubarwienie. Możemy zobaczyć, tutaj jest już nasz patyczak rogaty, samica. Kolejny patyczak rogaty, też samica. A tu wyżej już położony jest konhurang, mówię w skrócie sorki. A tam w tle jest samczyk Lonhedes Hani. Ten to już jest w ogóle zabójczo turbo kolorowy. A w gratisie pokażę Wam, co jest u mniejszych osobników. U mniejszych osobników nic ciekawego. Tu jest samica Lonhedes Hani. Tu jest jeszcze nie wiadomo, jeszcze nie wiem zbytnio, czy to samica, czy samczyk, też Lonhedes Hani. Tu wyżej mamy pana Konhurang. I jeszcze był gdzieś Kepraulus, tylko nie wiem zbytnio gdzie.
No i jesteśmy przy końcówce tego odcinka. Myślę, że film Wam się spodobał. Jeśli Wam się spodobał, proszę zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i czekajcie na kolejny film, bo na następnym filmie będzie niespodzianka, więc bądźcie na bieżąco i cześć, siemanko.